Na początku lipca Ministerstwo Rozwoju, Pracy i Technologii wprowadziło rozporządzenie dotyczące tak zwanego podatku poligonowego. Podatku, który był niezwykle niekorzystny dla gmin, które na swoim terenie posiadają obszary poligonowe. Problem dotyczył aż trzydziestu gmin, które wspólnie zaapelowały do rządu, przedstawiając argumenty, które sprawiły, że rozporządzenie zostało zniesione.
No, faktycznie udało się rozwiązać problem, który dotyczył rozporządzenia z lipca tego roku. To rozporządzenie zaczęło działać od pierwszego sierpnia, była, było bardzo niekorzystne dla nas. Praktycznie cały poligon zamieniało w nieużytki, a w związku z tym nie było podatku. Udało się różnymi działaniami, które zostały podjęte również przez gminy poligonowe, doprowadzić do szybkiej zmiany tego rozporządzenia, ale to nie znaczy, że problem przestał istnieć. W sensie kształtowania ewidencji gruntów i budynków, tak, to rozporządzenie już nie będzie miało wpływu negatywnego na, bezpośredniego i negatywnego na losy podatkowe poligonu. Natomiast możliwości dokonania zmian jest bardzo wiele.
Dlatego czwartego listopada w Suchym Lesie ponownie spotkali się przedstawiciele gmin poligonowych, by rozmawiać i dyskutować na tematy związane właśnie z zagadnieniami dotyczącymi ewidencji gruntów i budynków i ich wpływu na wymiar podatku od nieruchomości.
Rozmawiamy dzisiaj o opłatach, podatkach lokalnych, o możliwości, potencjalnej możliwości stworzenia, stworzenia nowej kategorii podatkowej na wniosek na przykład ministra obrony narodowej skierowany do ministra finansów, uchwalony przez parlament, a niektóre ustawy, jak wiemy, szybko się uchwalają, szybko się podpisują. I chcielibyśmy stworzyć przeciwwagę do tego typu działań. Żeby taką przeciwwagę stworzyć, no musimy się skonsolidować, musimy formalnie podjąć działania zmierzające do wykreowania podmiotu, do wykreowania stowarzyszenia, które będzie nas reprezentowało.
Jednak zanim na spotkaniu poruszono kwestię stowarzyszenia, odbyły się wykłady. Jako pierwsza wystąpiła Joanna Muszyńska, zastępca dyrektora Powiatowego Ośrodka Dokumentacji Geodezyjnej i Kartograficznej w Poznaniu oraz doktor Maciej Kruś, radca prawny. Następnie przyszedł czas na założenie stowarzyszenia.
Chcielibyśmy, żeby to stowarzyszenie powstało. Jestem przekonany, że koleżanki i koledzy z tych gmin, które dotarły dzisiaj na konferencję w Suchym Lesie, Podzielą moją opinię, że trzeba ten moment wykorzystać i dzisiaj powstanie stowarzyszenie.
Stowarzyszenie powstało jednogłośnie i jednogłośnie wybrano nazwę Nasze Poligony. Pod wrażeniem determinacji i działań samorządowców posiadających tereny poligonowe był obecny na spotkaniu poseł Jarosław Rzepa.
Oczywiście, że tak. Ja panu wójtowi dziękowałem tutaj i, i w Sejmie, że jednak tak szybko zareagowali, jeśli chodzi o to zagrożenie, które było bardzo realne, no bo przecież mieliśmy rozporządzenie, opublikowane rozporządzenie ministra, no i mieliśmy skutki tego rozporządzenia, które w przypadku takich gmin jak właśnie Suchy Las, czy e, takich gmin jak Kalisz Pomorski, Drawsko Pomorskie, spowodowałoby tak naprawdę wielkie pytanie, czy będziemy w stanie funkcjonować, złożyć budżet i tak naprawdę co mamy powiedzieć naszym mieszkańcom, którzy do tej pory jakoś akceptowali te poligony na naszym terenie, a dzisiaj okazuje się, że są największą zakałą, bo ktoś nagle wpadł na pomysł, że nie zabieramy tą rekompensatę za te, za te części naszych gmin, które tak naprawdę my nie mamy nic do powiedzenia, nie możemy tam nic kształtować, nie możemy nikogo tam zachęcać, żeby się budował, czy też żeby firmy jakiekolwiek powstawały. I, i dobrze, że tak się, tak się udało, że tak żeśmy szybko zareagowali, że premier chyba zorientował się, że popełnił ogromny błąd i naprawił tą, naprawił tą sytuację. Natomiast wydaje mi się, że ta inicjatywa, która też dzisiaj powstaje, tego stowarzyszenia, jest po to, aby przyglądać się tej sytuacji, żeby pilnować interesu. Jeżeli, a jeżeli ktokolwiek znowu zacznie cokolwiek kombinować, żeby jednym głosem wspólnie o tym powiedzieć.